Jest pani oskarżona o spowodowanie eksplozji w biurowcu, w wyniku której zmarły 4 osoby.
Quattro.
4? Tak. Co to za organizacja? Kto panią szkolił? Skąd miała pani bombę? Kto pani wydaje rozkazy?
Mi sono innamorato.
Jestem zakochany. Mam dość pani gierek. Kto dostarczył bombę? Odpowiadać. Byłem przy tym, jak lekarz cię cucił. Ścisnęłaś mnie mocno za rękę. Chcę ci pomóc.
I believe there will be something.
Wierzę, że coś się wydarzy. I że będzie to piękne.